Na program zapraszają hostersi, czołowy dostawca specjalizowanego hostingu w Polsce. Moim gościem jest Mariusz Turski, współtwórca Polski Przedsiębiorczej.
Witam.
Polska Przedsiębiorcza, jakbyś mógł w kilku słowach powiedzieć, o co chodzi, ile to już lat i jakie macie pomysły na rozwój waszego przedsięwzięcia, które pomaga startupom.
No, Polska Przedsiębiorcza to jest taki twór, który cały czas ewaluował w, w naszych głowach. A zaczęło się od dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, czyli to już jest praktycznie piętnaście lat w ogóle aktywności na tej scenie związanej ze startupami, z przedsiębiorczością wcześniej. A sama, sama Polska Przedsiębiorcza jako trzy podmioty działa od dziesięciu lat. W tym roku obchodzimy właśnie dziesięciolecie pierwszego naszego produktu, czyli inkubatorów przedsiębiorczości. Polska Przedsiębiorcza składa się z trzech elementów jak do tej pory, czyli akademickie inkubatory przedsiębiorczości na uczelniach, w pięćdziesięciu uczelniach polskich, w fundusz kapitałowy S E E D, który inwestuje w najlepsze pomysły pochodzące z inkubatorów i w trzeci podmiot Business Linki.
Mówisz, że działacie na uczelniach, to co przyciąga studentów właśnie do akademickich inkubatorów przedsiębiorczości?
No, tak naprawdę mm, pomysł na to, jak, jak ułożyć ten produkt, inkubatory, nam przyświecał, zastanawialiśmy się nad tym w dwa tysiące czwartym roku i wtedy w ogóle ludzie po prostu bali się otwierać firmy. Myślę, że dalej jest to tak, że, że ludzie się boją. Boją się ze względu na koszty, boją się ze względu na to, że po prostu ich pomysł może nie być dopracowany i boją się, że to upadnie, boją się, że co powiedzą znajomi, boją się, bo setki różnych innych jeszcze elementów można wy- wymienić. No i my właśnie w, pomyśleliśmy sobie, że wyjdziemy naprzeciw temu właśnie, żeby się ludzie nie bali. Czyli ograniczyliśmy w sprawy formalne, ograniczyliśmy w, praktycznie w podatki, ograniczyliśmy w sprawy związane z zusem i zaczęliśmy też pomagać w budowaniu przedsiębiorstw poprzez cykle szkoleniowe, doradcze, mentoringi, różne w ogóle warianty, które pozwalają kreować i ustawiać biznes. Czyli właśnie w tym dwa tysiące czwartym roku wymyśliliśmy, że wyjdziemy z taką w, z likwidacją potrzeby wynikającą z tego, że ludzie się boją. I tak powstał produkt Inkubatory. On też jeszcze przez wiele lat ewaluował i gdzieś myślę, że w, w jakieś trzy lata po dwa tysiące czwartym, czyli gdzieś siódmy, ósmy, w, osiągnął taką, taką formę, jaką ma do tej pory. No i w, w, w inkubatorach student przychodząc do A I P mm, płaci u nas dwieście pięćdziesiąt złotych, to jest stała opłata miesięcznie i w ramach tego ma załatwione sprawy prawne, sprawy księgowe, czyli nie płaci za nie i ma optymalizację zusu, czyli może tego zusu nie płacić.
Miesięcznie?
To jest mega wartość dla, dla ludzi, no bo wszyscy wiemy, jak jest z zusem w Polsce.
Czy wy nie boicie się z kolei takich kreatywnych studentów, którzy na przykład wymyślą produkt, który może, może być w pewien sposób kontrowersyjny? Pamiętasz taką sytuację, kiedy był bardzo popularny krem, który reklamowała, teoretycznie reklamowała Natalia Siwiec i to była firma, która wywodziła się z inkubatorów. Jak wy sobie radzicie z takimi młodymi, kreatywnymi przedsiębiorcami?
No, oby było ich jak najwięcej. Rzeczywiście jest tak, że jeszcze można tą kreację podzielić na, na dwie sprawy. Na taką, która jest rzeczywiście fajna i buduje wartość firmy, i są takie kreacje, które no, po prostu chcą, ci ludzie chcą nas naciągnąć. I więc wolimy, jak jest tych dobrych więcej, a mniej tych, tych złych.
Jak obserwujesz studentów różnych kierunków, to jeżeli chodzi o przedsiębiorczość, to takie podejście kreatywne do biznesu, w ogóle chęć zakładania swojej firmy, czy na wolnym rynku, czy właśnie w akademickich inkubatorach przedsiębiorczości, to studenci jakich uczelni są najbardziej chętni do spróbowania swoich sił? Czy to jest tak, że głównie kierunki ekonomiczne, czy może jednak te kierunki artystyczne też chcą komercjalizować i monetyzować swoje umiejętności artystyczne?
No, świadomość jednak mimo wszystko, mogę powiedzieć tak procentowo oczywiście, największa jest na uczelniach związanych z zarządzaniem, z ekonomią. Natomiast w, najfajniej jest wtedy, kiedy połączymy tych ludzi, którzy są właśnie z tego zarządzania, ekonomii, nie wiem, z tego S G H, z osobami na przykład z Politechniki. Ten miks, w tworzenie teamu, w którym jedna osoba umie kreować, zarządza, a w drugi, z drugiej strony ma unikalną wiedzę jakiegoś technologa, inżyniera, no to to robi zawsze w prawdziwą firmę. Uważam, że optymalne, zresztą to każdy podręcznik w odbudowania startupów mówi właśnie w ten sposób, że najlepiej, jeżeli tworzy się teamy różnych kompetencji.
Pierwszy produkt to Akademickie Inkubatory Przedsiębiorczości, ale wspomniałeś o trzech produktach. To kolejny z nich to co?
Kolejny produkt to jest fundusz seedowy, czyli taki, który inwestuje bardzo małe pieniądze na początku drogi startupa. I no, no nie, to jest, to jest taki model, który my sobie gdzieś tam opracowaliśmy i to jest sto tysięcy za piętnaście procent udziału w nowo utworzonej spółce.
Bardzo małe pieniądze to ile? pięć złotych? dziesięć? <laughs> To mało czy dość sporo na początek dla firmy?
To jest, to jest z jednej strony dla niektórych jest mało, dla niektórych jest dużo, ale my mamy zawsze ten sam pułap sto tysięcy.
W, i dlaczego, dlaczego tak robimy? Bo uważamy, że na przykład danie startupowi osiemset tysięcy złotych lub więcej powoduje brak myślenia kreatywnego, jak wykorzystać, czy jak załatwić po prostu jakąś rzecz na mniejszej, mniejszymi zasobami. To po prostu rozpuszcza, w, rozpuszcza tych przedsiębiorców i powoduje przepalanie szybkie gotówki. Więc mała kwota po prostu determinuje to, żeby myśleć w sposób bardziej zoptymalizowany. I jeżeli sobie taki startup dobrze poradzi z przejedzeniem albo z zainwestowaniem tych pieniędzy rzędu sto tysięcy i na przykład zaobserwujemy jakiś wzrost, na przykład w jakości produktów, najlepiej oczywiście w sprzedaży w produktów czy usług, no to wtedy możemy dokapitalizować tą, tą spółkę, na przykład pieniędzmi inwestorów, z którymi współpracujemy, zrobić właśnie drugą rundę, spróbować wysłać tą firmę gdzieś jeszcze za granicę. Mamy takie trzy ośrodki, w, z którymi współpracujemy w, w Szanghaju, w Dolinie Krzemowej i w Londynie. I tam wysyłamy na takie programy akceleracyjne, takie trzytygodniowe pranie mózgów razem z załatwianiem po prostu spotkań z osobami, które, czy z firmami, które mogą albo dać kontrakty, albo dalej inwestować w dane startupy.
Jak można wziąć udział w tym projekcie, o którym wspomniałeś i otrzymać te sto tysięcy na rozpoczęcie własnego biznesu?
Mhm. Trzeba po prostu albo wejść na naszą stronę i sobie poczytać o seedzie i tak naprawdę zgłosić się do jednego z dyrektorów inkubatorów. Tak jak wspomniałem, inkubatorów mamy w całej Polsce około pięćdziesięciu, więc wystarczy pójść do jakiegoś dyrektora, powiedzieć, że ma się pomysł na biznes i dyrektor pomoże w przygotowaniu uproszczonej naprawdę do maksa takiego no, wzoru apli- do, do aplikacji o te, o te sto tysięcy.
Mhm.
I co miesiąc robimy takie castingi inwestycyjne, czyli mm, firma ma pięć minut na prezentację swojego pomysłu i później przez dwadzieścia pięć minut my i zaprzyjaźnieni z nami koinwestorzy zadają pytania, bombardując tą firmę różnymi ciężkimi pytaniami, no po to, żeby dowiedzieć się, jaki jest plan na, na rozwój firmy. I jeżeli firma nas przekona, że w przeciągu na przykład dwóch lat, trzech lat osiągnie wzrost w wartości firmy razy minimum, razy trzy, to my się wtedy zastanawiamy, czy w to zainwestować i przeważnie inwestujemy.
A co jest według Ciebie, tak z Twoich obserwacji, najważniejsze w takiej prezentacji? To jak powinnam się przygotować, żeby mieć jak największe szanse?
No, przede wszystkim trzeba przetestować ten swój produkt, czyli y, trzeba zrobić y, pierwszy krok, się nazywa ładnie M V P, czyli po prostu y, zrobić pierwszy krok, przetestować y, naszą ideę, nasz produkt na rynku, nawet w małej skali, ale żebyśmy mieli dowód tego, że to, y, że to zadziała, że ludzie chcą to.
Czyli sam pomysł nie wystarczy.
PowerPoint Company to, to, to nie ta, nie ta instytucja. No i tak jak powiedziałem, musi być ta wizja w głowie y, twórców pomysłu, że y, ten startup ma być duży, czyli y, nie zamykamy się do jakiegoś tam lokalnego rynku. Mm, Musimy myśleć o tym, jak zrobić biznes globalny, po to, żeby nasze pieniądze, które my inwestujemy, też się pomnożyły w przyszłości, czyli musi wzrosnąć po prostu wartość, wzrosnąć wartość przedsiębiorstwa, tego startupu.
W ile do tej pory tego typu spółek zainwestowaliście?
W około sześćdziesięciu mamy jeszcze pieniądze zaplanowane na kolejne sześćdziesiąt i dalej myślimy o kolejnych latach inwestowania w, w tego typu schemacie. Już rozmawiamy o możliwościach właśnie zgromadzenia kapitału na, na tego typu inwestycje.
A ile firm już wyszło spod Waszych skrzydeł i znalazły innego inwestora, który odkupił od Was te piętnaście procent udziałów?
Mhm. To znaczy w, w tej formule my nie nastawiamy się na totalną sprzedaż od razu, bo jakbyśmy sprzedali za wcześnie, to, to nie zarobimy tyle, ile byśmy mogli.
Aha. Nie zarobicie.
W związku z tym my szukamy przede wszystkim firm i instytucji, które dokapitalizują spółkę, czyli podwyższą jej, jej wartość. Wejdą na innych zasadach, lepszych niż te, które my zrobiliśmy. I w takich spółek, takich spółek mamy około dwanaście teraz, w które, które zostało dokapitalizowane przez jakiś fundusz inny. No i w, dzieją się teraz dwie, trzy, um, dwa, trzy procesy, w których już mamy obowiązek wyjść, czyli inwestor powiedział, ok, jeżeli zostaną spełnione pewne kamienie milowe K P I, no to my was wykupimy, czyli A I P zostanie wykupione. No i y, rozmawiamy tutaj o wycenach właśnie razy dziesięć, czyli w, gdzieś wyjdziemy za milion złotych z w każdej z tych spółek, które właśnie prowadzimy.
Mhm. Jak obserwujesz młodych przedsiębiorców, startupy, które się zgłaszają ze swoimi pomysłami, to możesz tak powiedzieć, że bardziej popularne są biznesy internetowe, czy raczej teraz jest pewnego rodzaju renesans tak zwanych biznesów z offline'u, tak, czyli niezwiązanych bezpośrednio z internetem?
Jak to wygląda? No bo teoretycznie łatwiej zrobić biznes na jakimś fajnym rozwiązaniu technologicznym, które ułatwia życie, jest związane z nowymi technologiami, tak? Czy, czy, czy to z aplikacjami różnego rodzaju, czy właśnie szeroko pojętym internetem. Czy to jest mit? Czy takie biznesy niezwiązane stricte z internetem też cieszą się Waszym zainteresowaniem?
My inwestujemy w różne branże, ale rzeczywiście jest tak, że najwięcej pomysłów jest z tego zakresu szerokiego I C T i można dalej pójść nawet Internet of Everything. I to trochę tak jest, że ten internet przenika różne sfery życia, bo nawet jeżeli ktoś ma produkt offline'owy, to i tak koniec końców trzeba go sprzedać w jakiś sposób.
Mhm. Mhm.
I czy będzie go się sprzedawało za pomocą jakichś technik fajnych marketingu sieciowego, czy offline'owo, no to, to dalej są różne kanały po prostu sprzedaży i trzeba to testować.
Mhm.
Różne produkty w różny sposób można, no, mogą wyjść na, na, na dużą skalę, no i trzeba po prostu próbować. Natomiast, no, żeby tutaj odpowiedzieć na Twoje pytanie, to rzeczywiście myślę, że osiemdziesiąt procent projektów to są jednak mimo wszystko projekty związane z, z internetem.
Powiedzieliśmy już o drugim produkcie, którym jest A I P Seed Capital, a trzeci?
Trzeci produkt to są biznes linki, czyli miejsca. Tych miejsc jest teraz dziesięć, czy właściwie na dniach będzie dziesięć. W czwartek otworzyliśmy w Szczecin. Czyli to są takie miejsca, w których, takie jak to, jak tutaj w, w Warszawie, miejsca, w których mogą startupy ze sobą pracować, czyli trochę coworking, ale też miejsca, w których tak naprawdę budujemy network, duży network firm, które, które ze sobą no, dealują, wymieniają się doświadczeniami, w, gdzie się też uczą wzajemnie od siebie.
Takie jak to. Czyli firma, która ma na przykład swoją siedzibę tutaj w Warszawie, może też korzystać z bliźniaczego Business Linka we Wrocławiu, w Poznaniu czy w jakimkolwiek innym mieście, gdzie Business Link jest.
Tak, w Szczecinie, Lublinie. Tak, dokładnie. Tak, dokładnie. W, ta karta, jest taka karta wejściowa, która otwiera właśnie miejsca we wszystkich tych lokalizacjach. Wszędzie tam można chodzić na, na zajęcia, wszędzie tam można spotykać mentorów, wszędzie tam można spotykać firmy, z którymi można robić interesy.
Jakbyśmy mieli tak zachęcić i podsumować produkty, które oferuje młodym przedsiębiorcom Polska Przedsiębiorcza. Akademicki Inkubator Przedsiębiorczości. Gdzie szukać informacji, za ile i ym, co zrobić, żeby być y, członkiem tego ekosystemu.
Ok, jeśli chodzi o inkubatory, to tutaj po prostu najtaniej, najszybciej e, można przetestować swój pomysł na biznes. I to jest najlepsza formuła właśnie dla ludzi, którzy chcą przetestować ten pomysł na biznes. dwieście pięćdziesiąt złotych miesięcznie, inkubatory kropka p l, tam można się dowiedzieć wszystkiego o tym produkcie.
A I P Seed Capital. Dla kogo, gdzie szukać informacji?
To już jest dla ludzi, którzy mają pomysł, który został w jakiś sposób zwalidowany, przetestowany. A oczywiście to dalej jest faza startupu totalnego. W, też strona i p seed capital kropka co i um, to jest sto tysięcy za piętnaście procent. Naprawdę umowę inwestycyjną mamy najprostszą na rynku. Mamy bardzo szybki proces, bo praktycznie w, co miesiąc inwestujemy i w przeciągu jednego dnia jesteśmy w stanie w, zawiązać już spółkę. Więc to jest naprawdę najszybszy, najprostszy model inwestowania właśnie seedowego, zalążkowego w, w startupy.
I biznes linki. Jeżeli chodzi o biznes linki, kto może być Waszym klientem?
Jeśli chodzi o biznes linki, klientem może być przedsiębiorca, czyli musi mieć już zarejestrowaną albo działalność gospodarczą, a tak naprawdę najlepiej, jeżeli ma zarejestrowaną spółkę. I to musi być taki przedsiębiorca, który chce się rozwijać, czyli chce być po prostu większą, chce mieć większą firmę w przeciągu, nie wiem, pół roku, roku. To jest program akceleracji, wzrostu firm.
Najciekawsze pomysły, najciekawsze, e, startupy, w które zainwestowaliście.
Mamy no, kilka takich perełek w, i w jedną z no teraz naprawdę bardzo dobrze radzącą sobie firmą, której wycena rośnie z ka-, praktycznie z, każ-, z każdym tygodniem razy ileś, to jest Glove, produkt związany z chusteczkami do demakijażu, czyli offline'owy. W, dziewczyny w, opatentowały i wymyśliły i w ogóle stworzyły markę takich chusteczek z mikrofibry, w które dzięki temu, że poleje się wodą tą mikrofibrę, można, w, można zmyć twarz i w stu procentach usuwa makijaż.
Kobiety rządzą. Jakiś męski biznes?
Męski biznes taki hardkorowy, mogę powiedzieć, to jest firma, która wyrosła z, z wiedzy naukowców. To jest ten sławetny łazik marsjański, na podstawie którego firma zaczęła robić różne komercyjne produkty. No i teraz są w fazie produkcji łazika dla wojska, który będzie łazikiem rozbrajającym miny. Nie mogę więcej powiedzieć, ale to będzie też, <laughs> mam nadzieję, że hit. W, i w, też są w trakcie robienia łazika zabawki. W, ale to są jeszcze procesy, które, które trwają, ale są procesami na zamówienie, czyli, czyli gdzieś się dalej mm, tworzą.
I zostaną na pewno ukończone i na pewno sowicie zostaną wynagrodzeni za to twórcy.
Polska Przedsiębiorcza ma w swoim portfolio zarówno spółki, które wspierają branżę kosmetyczną, można powiedzieć też bombowe, e, spółki, które są e, bardzo kreatywne i e, generalnie spółki, które się rozwijają i e, twórcy ich mogą coraz więcej zarabiać. Jeżeli chcecie dołączyć do grona właśnie spółek portfela A I P Seed Capital, warto wziąć udział w konkursie. sto tysięcy za piętnaście procent udziałów. E, Wszystkie informacje znajdziecie tu. Tu się pojawi adres strony internetowej. <laughs> A Tobie, Mariusz, bardzo serdecznie dziękuję. No i trzymam kciuki za kolejne inwestycje, żeby ta grupa osób, w waszym, grupa firm w waszym ekosystemie się cyklicznie powiększała.
Dziękuję również. Dziękuję bardzo.
Dzięki wielkie.
Dzięki.
Program oglądaliście dzięki Hostersom, czołowemu dostawcy specjalizowanego hostingu w Polsce.